Hej, witajcie na moim kanale. Ja jestem Marcinek, a dzisiaj pogramy sobie premierowo w gierkę Horizon Zero Dawn. No właśnie, trzeba powiedzieć sobie trochę słów o tej gierce. Guerrilla Games, oczywiście studio odpowiedzialny, producent. siódmego sierpnia wyszła ta gierka, czyli prawie miesiąc temu. Ja dzisiaj nagrywam trzydziestego, miałem wam zaprezentować pierwszego września, no ale już dzisiaj niedziela trzydziestego sierpień będzie wgrane do internetu. No i co? To jest, słuchajcie, gra akcji z przeplatanymi trybami przygodowymi, coś tam trochę skradania właściwie to będzie w niektórych momentach tej, tego trybu skradankowego. Wcielamy się w Aloy, tak? Dziewczynkę taką zbłąkaną, wygnaną, bez, bez rodziny. Jej towarzyszem jest, opiekunem właściwie Rost. I też, słuchajcie, będzie tam nam pomagał, będzie nas chyba szkolił. No w grze jest oczywiście dużo, dużo crafting zaawansowany, szeroki wachlarz właśnie umiejętności budowania swojej postaci, tak, różności, bronie, jakieś składniki, tak, wytwarzanie dodatkowych ulepszeń. No i co? Będę tak dużo gadał teraz na początku. Troszkę zmieniłem charakter, że tak powiem, serii. No i co? Będziemy sobie już odpalać bez zbędnego przedłużania. Powiem tylko jeszcze, że audio wyciszyłem. No, zawsze zmniejszam. Ustawienia graficzne dałem na najwyższe, mimo że komputer mi domyślnie, jak włączałem pierwszy raz grę, dał na wysoką. No jeżeli będzie płynnie chodziło, to trzeba zobaczyć po dwóch odcinkach, nie na pierwszej mapie, no to zostawimy. Jeżeli nie, no to coś tam odpuszczę. No, gra wyszła, dodam, na pececie już, na, nie na pececie, na konsoli, na P S cztery kiedyś. Ja nie lubię konsol, nie mam w ogóle, więc e, więc co, gramy. Po prostu była okazja, <laughs> wyszła na komputer po trzech latach właściwie premiery konsolowej. No i trzeba ją sprawdzić. Będziemy sobie już w trakcie, już tutaj nie będę wam robił dialogów, monologów dziesięcio-dwudziestominutowych, jak to lubiłem robić, tylko po prostu przejdę do nowej gry. No i będziemy sobie gadać oczywiście w trakcie już w rzeczach. No to ruszamy. Dajmy sobie normalny tryb. Oglądałem oczywiście jakąś tam recenzję na szybko, od kilku dni tam czytałem.
Taka, takie czasy Amicji mi się, słuchajcie, przypominają. Umiejętności zbieracza okruchu. Nie wiem, jak będę sobie radził w tej gierce. To jest ponoć do Assassina.
Aloy!
<laughs>
Aloy!
Nas woła chyba ten Rost. Aloy! Aloy. Dobrze, nawet <laughs> napisałem sobie, a teraz nie patrzyłem na kartkę, bo ja sobie zapisałem takie słowa kluczowe, nie? Jak wam mówię, Aloy. Aloy się pisze, a to się Aloy.
O, to dużo owoców.
Mówi się.
Jesteś dobrym zbieraczem, prawda, mały Baście?
Słuchajcie, ja sobie łyka zrobię kawy.
No to teraz poszukaj jeszcze, hmm?
Zobaczymy, co tu się wydarzy.
Dobrze, grzeczny chłopak.
Czuwam, że oni potraktują ją jako takie niechciane dziecko, intruza.
Dzieci, idziemy.
Właśnie.
To wyrzutek.
Tego się obawiałem.
Wygnana.
Ana.
No, dziś.
Animacja postaci bardzo dobra, może nie wzorowa, zauważyłem.
No dalej.
Zobaczymy za chwilę co z płynnością. Dubbing ponoć, wiadomo jak jest z polskim dubbingiem, nie zawsze zadowala, ale ponoć w tej grze jest w miarę. Zobaczymy po kilku misjach, ale teraz wydaje się być naprawdę pasujący do, do, do danych postaci, tak mi się wydaje. A ona... Ojej, jak spadamy. Że dzieje się od razu już w pierwszych sekundach, minutach gry. E, uciekliśmy z tej złości, ona spadła. No i teraz będziemy musieli chyba poradzić, jakoś się wydostać. Zobaczymy. Będziemy mieli okazję spotkać się z tym Rostem.
Rost!
No właśnie, ona go woła.
Tutaj! Rost! Rost!
Sobie poradzimy.
Nie usłyszy mnie. Czy to jakaś jaskinia?
Ale od razu jak ona tak mówi, przypomina mi się Amicia. W ogóle ona jest trochę podobna do Amicji. Zobaczcie. Może wielkością nie do Amicji, tylko do <laughs> tego jej brata, ale dobra. Mniejsza o to, zajmiemy się teraz fabułą naszą. Tak na razie chyba chodzi płynnie. Zobaczymy później na innych mapach, jak wyjdziemy na dwór, nie? Czy będzie jakaś ekstremalna pogoda. Tutaj świat jest ponoć podzielony na cztery różne sekcje. Od jakiejś puszczy, potrawy, po lawiny, śniegi ponoć. No i mówię, no większość czasu będziemy spędzać polując na maszyny, także się wydaje, że typowy taki Far Cry ze smakiem aktualnym Amicji.
O,
Teraz zobaczmy, jakieś wrony. Chodzić dalej.
trochę ciasno, ale się zmieszczę.
Czekajcie. Iść, dobra. Jaskinia.
Nie mogę się wydostać.
A nie, dobra, tam miałem wejść. Myślałem, że tutaj coś... Okej. Tutaj myślałem, że tu jest jakaś pułapka, wiecie, i się ale trochę wystraszyłem, no ale dobra, i dalej. Trzeba uważać, bo...
To muszą być ruiny ze świata metalu. Jedno z dawnych miejsc.
Aha. Ale zobaczcie, już na początku mamy okazję zobaczyć jakieś tajemnicze takie miejsca, które gdzieś tam... Ale są dosyć tak, wzbudzają taką enigmatyczność, nie? Dobra, dalej. Musimy, musimy znaleźć, wydostać się przede wszystkim, a później znaleźć naszego roja, nie? Tu mamy jakieś przejście. Tylko tak się rozglądam po prostu, czy tutaj ciekawego
Rost zabronił mi chodzić w takie miejsce.
znalezienia.
Ale muszę znaleźć wyjście.
Właśnie, nie wiem, czy gra nie będzie trochę za głośna, słuchajcie. Będziemy musieli prawdopodobnie sobie ściszyć. Dobra, idziemy na razie. Bieg. Coś nas pożre, jakaś maszyna. No mówię, tutaj maszyny zdominowały tą cywilizację. A bo oczywiście w kształcie, w ciele różnych zwierząt. Będziemy przez większość czasu chyba walczyć łukiem.
Coś tam dalej jest.
No ale też będą jakieś miecze, zobaczymy. Trzeba będzie się nauczyć. <laughs> Tak słyszałem, że dużo właśnie z Assassina
Co to? Nieżywy człowiek.
porównań, ale ja tu widzę wszystko. Ja tu widzę najwięcej w tym momencie Lary.
Tam jest coś lśniącego.
Artefakty, jakieś jaskinie, nie? Mamy coś lśniącego. Być może to będzie jakaś pierwsza nasza umiejętność albo informacja, która nam pozwoli zrozumieć bardziej położenie, w jakim się znaleźliśmy. A no i co dalej? <laughs> Aloy. Muzyczka taka w tle też na poziomie, w takich cutscenkach. Detroit też widzę. Dobra, nie gadam o tych porównaniach, żeby nie było, że jestem monotematyczny. Najważniejsze, żeby gra się nie zacinała, żeby chodziła dobrze, a reszta to tam uważam. Też tak szukałem, powiem wam na szybko, trochę z przypadku. Nie miałem co myśleć na dzienną serię, ale wydaje mi się, że nie będziemy tego żałować.
Światła. Wszędzie. Jak ono to robi?
Dobra, tutaj mamy jakąś kulę, która chyba nas, się wydaje, chroni przed atakami ewentualnie. Przełącz fokus na Dobra. Mam jakiś komputer, zobaczcie. Ale to chyba nie znaczące. Dobra, ja na razie sobie to wyłączę.
Metalowe drzwi. Zamknięte. Może to znalezione urządzenie pomoże.
Zamknięte metalowe. Tak, to włączę to i tu chyba powinno. Cysterna bardzo wytrzymała, hermetycznie zamknięte.
Jak się je otwiera?
Dobra, teraz zeskanuj urządzenie urządzeniem pomieszczenia. Pomieszczenie, tak?
Więcej świateł.
Tutaj mamy zmieniony przewód. A co mamy?
Kształt jest jakoś połączony z tymi drzwiami.
Wyświetlacz fonograficzny. To mamy takie urządzenie jak gdyby hakujące, które pozwala nam przez takie elektryczne jakieś rzeczy wchodzić. Hermetyczne zamknięte, dobra. Czekajcie, tutaj coś jest chyba. Mam jakieś wióry, nie wiewióry, tylko <laughs> dziury chyba, dobra. Użyj zamka holograficznego, tak się pokazało. To po zeskanowaniu mi się udało tutaj ja... zamka. To muszę podejść. Dobra. A to tutaj nam otwiera
Zmieniło kolor.
do drzwi. Okej. Coś tutaj udało się wymyślić. Fajnie się gra, naprawdę. Może jeszcze nic takiego bardzo się nie dzieje. Jeżeli nas nie zanudzi ta gra <laughs> później, ale nawet jeżeli dzieje się coś na mapie, że walimy z jednej broni albo dwóch, a jeżeli są emocje, no to nie potrafi się ta gra chyba znudzić.
Drzwi też zmieniło kolor.
Ale na razie jestem zadowolony. Mam nadzieję, że też wam się fajnie ogląda.
Udało się.
Dobra, otworzyliśmy drzwi. Teraz Aloy. Musimy... Uważaj. Bez głosu. Dalej. Dobra, ja nie będę tutaj skanował, idę na pałę na razie. Żeby nie przedłużać to bardzo. Ale ta, ten początek, ten prolog jak gdyby gry był taki dla niej krzywdzący, nie? A tej, tego smutku, z tej wściekłości właśnie nic im nie zrobiła. Na razie chyba też za bardzo nie może, chociaż jest utalentowana i z czasem będzie sobie prowadziła.
Co to jest?
wprowadzała, wprowadzała gra będzie do naszej postaci kolejne takie umiejętności.
Ma urządzenie, jak to, które znalazłam.
Tutaj mamy kolejne jakieś urządzenie. Skanuj urządzenie, dobra. A nie, tutaj ktoś leży, zobaczcie.
A myślisz, że ja tak chcę? Lepiej nie dam rady. On jest zaraz za tobą. Cześć! <laughs> Wszystkiego najlepszego!
Ale naprawdę bardzo dużo nawiązań. Już kolejna gra, którą wybrałem, gdzie jest tyle nawiązań do innych tytułów.
Tatuś bardzo kocha swojego synka. Słuchaj, tato nie może być teraz z wami, ale i tak możemy zrobić przyjęcie, co? <laughs> No pewnie. <laughs>
Powiem wam,
Pokaż! Pokaż jeszcze raz!
Dam radę. Jest zaraz za tobą.
teraz mi się skojarzyło Resident,
Cześć!
Hej!
kiedy tam z Lukasem walczyliśmy.
Wszystkiego najlepszego!
Była ta trudna zagadka urodzinowa.
Tatuś bardzo kocha swojego synka.
Jezu, ile ja się namęczyłem.
Słuchaj, tato nie może być teraz z wami, ale i tak możemy zrobić przyjęcie, co?
Gra chyba będzie za głośno, bo ja dałem tam na sześćdziesiąt, ale nie się martwię się na razie.
<laughs> No pewnie.
Wszystkiego najlepszego, Izaaku. Tatuś bardzo kocha swojego synka.
Zobaczymy, czy to jest przypadkowa jakaś postać. Z tym Izakiem będziemy mieli jeszcze jakoś do czynienia, a właściwie z jego historią, no bo on tutaj chyba poległ. Te urządzenie potrafi nam może nie wskrzeszać, tak mi się wydaje, ale poznawać przeszłość tego człowieka jeszcze jak żył, co on tam myślał, co się działo w jego życiu. Dobra, musimy szybko przemknąć przez szczelinę. No i lecimy dalej, znajdź wyjście. Idziemy do góry po schodach. No dużo tutaj takich tych gających części w mapie.
Czemu tutaj są?
O, teraz mi trochę przycięło.
Co im się stało?
Stało, widzicie. Kolejne. Kolejne, ale oni nie są tak bardzo widoczni. Oni są tak w błocie, że powiem szczerze, nawet tego tak nie zauważyłem. Co się stało? No te maszyny, które zapanowały światem pewnie. Dobra, słyszymy już Rosta, więc
Znalazł mnie! Rost mnie znalazł! Na dole!
jesteśmy na dobrej drodze.
Idę! Idę!
Mhm.
Dzięki Wszechmatce.
No i odnaleźliśmy się.
Chodź tu, daj rękę.
Dopiero fajnie. <laughs>
Nie powinnaś tam być. Chodź! To zakazane miejsce, Aloy.
Padłam tu.
Część świata metalu.
Padłam przez przypadek.
Co to na twarzy?
Nie waj się.
Nic?
Uciekałam wkurzona, bo tamci nie chcieli moich jagód.
Znalazłaś to na dole?
Nie.
Chyba to były jagody, tak mi się wydaje.
Oddaj to.
Nie.
Aloy! To może być niebezpieczne.
Nie!
No i właśnie, teraz tutaj mamy to urządzenie w posiadaniu. Zobaczymy, jak to dalej się potoczy. Pewnie to zostanie przy nas. Fajnie mieć takiego opiekuna, nie?
Cóż, jeśli chcesz się wymykać z domu, musisz się nauczyć, jak przetrwać w dziczy. Chodź, Aloy. Do domu. Od jutra uczysz się polowania.
No i zaczyna się szkolenie. <laughs> Także pójdziemy chyba niebawem polować jakąś maszynerię, już zapoznać się z grą. Na razie to tak się wdrażamy. Właściwie jeszcze nic konkretnego nie robiłem. Nie wiem, czy te ustawienia nie będą za wysokie, bo trochę zdarza się, że się wytnie, no ale nie ma co panikować na razie.
Te kształty. Co one znaczą?
Weź swój łuk.
On chyba patrzy na nią jak...
Łuk?
Przestań już mamrotać do tego. Schodzimy do doliny.
Tak myślałem. On myśli, że to jest tylko taka jakaś, jakaś zabawka, a za tym urządzeniem kryje się wiele tajemnic, które gdzieś tam posłużą.
Za mną.
Będzie mogła manipulować pewnie różnymi urządzeniami, tak
W dziczy bywa niebezpiecznie.
wcześniej widzieliście. Może i nie tylko.
Musisz się mnie trzymać i robić, co mówię.
Wiem.
Wciąż masz zadrapania po wczorajszym upadku. Dlatego najpierw zajmiemy się tym problemem. Weź tę sakiewkę na leki. Pokażę ci, jak ją napełnić.
Dobra. Zaczniemy chyba od zbierania składników.
Widzisz tę roślinę? O tam. To zdrowoziele.
Chyba przetrwania, dobra.
Zbierz jego owoce do sakwy. No dalej, Aloy. Zerwij te owoce.
Dobra, zbieramy, nie krzycz.
Dobrze.
<laughs>
A teraz je zjedz.
Aha, piętnaście zdrowia, jest owoce.
Ble.
Mają gorzki smak, ale mogą uratować ci życie. Zawsze miej ze sobą lecznicze owoce, kwiaty i rośliny.
Wam powiem tak, grafika, nie grafika, tylko płynność na, na
Gdzie jesteśmy?
Ta dolina jest jedynie częścią obręczy Wszechmatki.
granicy.
Obręczy?
Plemię Nora strzeże tych ziem przed niebezpiecznymi maszynami. Zazwyczaj.
A, idziemy dalej. Żeby tutaj nas nic nie zaatakowało.
W dole rzeki znajdziemy stado maszyn. Tam nauczę cię polować.
Są niebezpieczne?
Wszystkie maszyny są niebezpieczne. Nie można ich lekceważyć.
<laughs>
Ale jestem przy tobie.
Aloy, zbliża się. Kucnij i chodź za mną w wysoką trawę.
Dobra, idziemy. Trochę poskradać. To nie powinny nas dostrzec.
Tam. Głowa nisko.
Maluchy.
Nie, Aloy. Te maszyny nazywają się czujki. Jeśli chcesz przeżyć w dziczy, musisz unikać ich spojrzenia. Pokażę ci. Słuchaj uważnie i rób to, co ja. Nie ruszaj się. Niech przejdzie.
Dobra, także poznajemy czujki, które tutaj patrolują bardziej, ale gdyby przyszło co do czego, no to pewnie
Nie wychylaj się. I chodź za mną przez szlak w tę wysoką trawę.
by nas zaatakowały, słuchajcie.
Stój, kolejny. Niech przejdzie.
Dobra. Jezu, jak one wyglądają śmiesznie.
Chodź, w tę stronę.
A sobie obniżymy na wysoką z powrotem.
Im wolniej idziesz, tym mniej cię słychać. Pochylona hałasujesz dużo mniej.
Tak. No i też widoczność, nie? Jest ograniczona dla nich.
Zaczekaj.
Tak łatwo nas zauważyć przecież, nie? Kolejny idzie. Dziadyga.
To był ostatni. Ruszamy.
Idziemy dalej.
Dobra robota. Czuj
A czekajcie, czy tutaj będę mógł sobie zmienić teraz na... Trzeba będzie wyłączyć grę. Zobaczymy tylko na grafikę. Wyższa jakość, lepsza jakość. Ale żeby lepsza jakość, dobra. Patrzmy teraz.
cię nie wykryły. A teraz chodź. Stado powinno być przed nami.
Troszkę lepiej chyba. I tak sobie zostawimy, słuchajcie, nie ma co, ma co tutaj szaleć. Właściwie różnicy za dużej nie widzę, a możemy sobie pomóc. Bo przy takiej mapie... Jezu, co to tam wchodzi?
Kto to?
Sakra.
Nieważne.
Czemu tam jest?
<laughs> Może to jakiś kumpel jego, z którym pił. Ale nie, to jest raczej
Uśmiecha się do nas.
ktoś przyjazny, chyba go zna.
Wracaj na swoje miejsce!
Dave! Gdzie jesteś?
Nieważne.
Wojownik Nora.
Pochodzi z plemienia, nie możemy gadać.
A może on nie lubi plemienia?
No to jest głupcem.
Chodź, poszukajmy stada. Za mną.
Chodzi z plemienia. Nie wiem, czy te plemiona są naszymi wrogami. Chyba tak, ale on... On go kojarzy, nasz opiekun Rost. On się trochę tutaj buguje, mi się trzęsie ta jego postać, się wydaje.
Tam, widzisz? To są bieguny.
Dobra. Idziemy, a zbierzmy.
Ha! Sio!
Czemu je przepędziłeś?
Ach, żeby ci pokazać, jak płochliwe są niektóre maszyny, gdy cię zobaczą. Najlepiej podchodzić po cichu. Nie martw się. Dogonimy je trochę później.
To było dobre.
Zobaczysz.
Uczy nas ciągle, jak się skradać i omijać te czujki, właściwie oczekiwać w krzakach.
Teraz znajdź kamienie, które zmieszczą ci się w dłoni.
Czemu?
A nagle się heroicznie wyprostował i krzyknął: a psio!
Rób, co mówię, Aloy, i szukaj kamieni. Chcę ci pokazać, jak z nich korzystać. Dobrze, o to chodzi.
<laughs> To było dobre. Dobra, musimy kolejne tutaj rzeczy zbierać.
Mogą być. Za mną.
A kamienie oczywiście. Dobra, idźmy sobie dalej. Gdzie? Też możemy przy okazji. Dobra, idziemy. Czekajcie, ja próbuję tutaj szybko biec. O, kontrolem, nawet nie wiedziałem.
Aloy, tutaj.
Trzeba sobie robić fikołki.
Widzisz, stado.
Też trzeba by zajrzeć do tego sterowania, ale na początku z reguły gra nam wszystko tutaj tłumaczy,
Dobra, czas trochę porzucać.
Ale kamienie nic nie zrobią maszynom, prawda?
więc to będzie konieczne.
Nie, odwrócą ich uwagę. Zwabią w pułapkę. Tamta czujka o tam. Trzeba ją zdjąć, inaczej stado ucieknie, zanim uda nam się do niego zbliżyć.
Nie rozumiem, jak?
Mhm.
Maszyny rozmawiają ze sobą, Aloy, ale można je uciszyć. Zostań tu na krawędzi. Na mój sygnał rzucisz kamienie i ściągniesz do mnie czujkę. Czekaj na mój sygnał.
Dobra. Gdzie mam rzucić?
Aloy, rzuć tu obok mnie. Aloy, rzuć tu obok mnie.
Czekajcie, bo nie wiem, gdzie mam rzucić.
Aloy, rzuć tu obok mnie.
To chyba tutaj. Tylko nie wiem, gdzie on poszedł. Rose. Tu jest, dobra, tu siedzi. Jezu, ja go nie zauważyłem w tej trawie. Gdzie? Naprawdę go nie widziałem. Tak się zlał z otoczeniem.
Myślałem, że tam gdzieś poszedł. <laughs>
Już. Chodź, dziewczyno, gotowe.
Uhu! Idziemy dalej. Też już wzrok chyba nie ten.
Zbierz surowce, to nauczę cię, jak robić strzały.
Dobra. Kruchy metalu, okej.
Zbierz surowce, Aloy, i słuchaj mnie. Zbierz surowce, Aloy, i słuchaj mnie. No dobrze. Zbierz łodygi marszczynu. Rosną tam.
Dobra, to ja będę sobie kończył powoli, bo już mamy dwudziestą piątą minutę. Także na razie mówię, takie podstawowe szkolenie, musimy się zapoznać z grą. No i Aloy też razem z nami będzie się uczyła, także mam nadzieję, że będzie na kolejnych odcinkach dużo emocji, że będziemy e, mieli co robić podczas tej jesieni dwa tysiące dwudziestego, no i że będziemy czerpać naprawdę radość z konkretnego tytułu, a tytuł wydaje się takim być. Także życzę Wam miłej niedzieli, trzymajcie się, hejo!